Dzień dobry, Szymon Mokosa, firma Active. W dniu dzisiejszym jest z nami Agnieszka Lenart z firmy Kimitec, z którą zaczęliśmy współpracować.
Dzień dobry Państwu.
Agnieszka, w kilku słowach przedstaw, czym wasza firma się zajmuje.
Dzień dobry Państwu. Firma Kimitec to firma hiszpańska, biotechnologiczna. Zajmujemy się produkcją nawozów, biostymulatorów, różnego rodzaju produktów do upraw, do wspomagania upraw rolnych, sadowniczych, opartych na źródłach organicznych. Mogę powiedzieć, że wręcz mamy obsesję na punkcie natury, ponieważ jest dla nas bardzo istotne, aby odpowiedzieć na potrzeby rynku i na potrzeby konsumentów. A potrzeba w tej chwili jest taka, że wszyscy chcemy jeść żywność zdrową, dlatego też oferujemy Państwu produkty, które mogą wspomóc produkcję żywności bez pozostałości, ale również produkcję konwencjonalną. Nasze produkty to produkty, które głównie mają stymulować fizjologię roślin, stymulować mikrobiotę glebową, stymulować mikroorganizmy, ale również produkty oparte na źródłach oczywiście organicznych, które mają stymulować braki, niedobory składników pokarmowych w roślinach.
A propos miejsca, w którym się znajdujemy, znajdujemy się w kwaterze Gali, która jest usytuowana dość wysoko, także tutaj przymrozki wiosenne tego miejsca nie dotknęły, jak sprawdzaliśmy wcześniej. Aczkolwiek kondycja liści ma wiele do życzenia. Co mogłabyś zaproponować tutaj?
To prawda, akurat jesteśmy w miejscu, które miało dużo szczęścia, jest wysoko położone, w związku z czym przymrozki nie dotknęły znacząco tego sadu.
Nie.
Kondycja liści, przyglądając się tym roślinom, rzeczywiście pozostawia wiele do życzenia. Żeby wydać zalecenia dla tego sadu, jak również dla sadów znajdujących się na terenie całej Polski, myślę, że warto, żebyśmy przyjrzeli się przede wszystkim sytuacji, która miała miejsce przez ostatnie 2 tygodnie.
2 tygodnie zimna, dzień i noc.
2 tygodnie zimna, bardzo wczesna wiosna, która przyspieszyła wegetację, ta wegetacja wystartowała zbyt wcześnie. W związku z tym zimno, które przyszło, poczyniło bardzo duże szkody i zanim wydamy zalecenia, warto spojrzeć na to, co to zimno mogło spowodować. Przede wszystkim musimy mieć świadomość, że na pewno bardzo mocno zwolnił metabolizm roślin. Co jest z tym związane? Na pewno bardzo mocno zwolniły podziały komórkowe, wzrost zawiązków. Miało to na pewno również bardzo duży wpływ na proces kwitnienia.
Samo kwitnienie tak samo praktycznie trwało 2 tygodnie, nie tak.
Dokładnie. I też, drodzy Państwo, zwróćmy uwagę na to, czym jest proces kwitnienia rośliny. To jest przede wszystkim bardzo duży wydatek energetyczny. Jest to moment, w którym potrzebujemy stymulować nasze rośliny, chociażby ze względu na to, że tej energii brakuje. W tym roku tej energii roślinom brakowało wyjątkowo, nie tylko ze względu na osłabienie transportu soków komórkowych, niedostarczenie składników pokarmowych do kwiatów, do tworzących się zawiązków, ale również na brak fosforu. I myślę, że tutaj ten brak fosforu bardzo mocno widać na roślinach, a jak wiadomo, fosfor to energia dla rośliny, składnik pokarmowy, który stymuluje podziały komórkowe. Wspomnieliśmy również o fotosyntezie, bardzo istotny element procesów fizjologicznych zachodzących w roślinach.
Niskie temperatury blokują tak naprawdę ten proces.
Wiemy już, niskie temperatury blokują procesy fizjologiczne. I myślę, że w tym momencie, zanim podejmiemy decyzję o zabiegach, warto sobie odpowiedzieć na pytanie, czego się możemy spodziewać. Ja oceniając ten sad, jak również sady moich klientów, sady, z którymi mam kontakt, oceniam, że możemy mieć w tym roku spory problem z dużym opadem czerwcowym. Spowodowane jest to kilkoma czynnikami. Po pierwsze, wysoki wydatek energetyczny roślin, bardzo niskie temperatury w trakcie kwitnienia, w związku z czym również sam proces zapłodnienia, on był zaburzony ze względu na to, że łagiewka pyłkowa, ona ma pewną żywotność, pyłek ma pewną żywotność, a te niskie temperatury na pewno temu fizjologicznemu zjawisku nie sprzyjały. Już wiemy, co się wydarzyło w minionych tygodniach i jak to może wpływać na kondycję roślin. Aktualne zalecenia na pewno muszą być oparte na szybkim dostarczeniu składników pokarmowych, których roślina nie miała z różnych przyczyn, nie tylko ze względu na ten zachwiany transport składników pokarmowych i soków w roślinie, ale chociażby ze względu na to, że w temperatury, które miały miejsce, był zachwiany bądź po prostu ograniczona dostępność, przyswajanie tak ważnego składnika, jakim jest fosfor.
Mhm.
Szanowni Państwo, w tym momencie na pewno bardzo istotnym elementem produkcji, dbania o tą produkcję, utrzymania zawiązków na roślinach jest biostymulacja. Ta biostymulacja, ona ma bardzo duże znaczenie w trakcie całego sezonu produkcyjnego, natomiast również Państwo jako producenci, eksperci, osoby, które najlepiej znają swoją produkcję i sady, wiecie, że biostymulatory, one najsilniej działają w momencie, kiedy przychodzi moment stresowy.
Mhm. I co proponujesz w związku z tym?
Drodzy Państwo, ja Państwu proponuję odwiedziny w sklepie Active, ponieważ wkrótce w ofercie firmy Active będziecie mogli Państwo zakupić produkt biostymulujący Bombardier. Produkt Bombardier jest produktem w 100% organicznym, pochodzenia roślinnego. To, co w tej chwili w Bombardierze będzie wpływało na stymulowanie wydajności biologicznej roślin, to szereg substancji bioaktywnych, które ten preparat zawiera. Między innymi takie substancje jak prekursory fitohormonów, które na tym momencie produkcji są niezmiernie, niezmiernie ważne. Jesteśmy po okresie ochłodzenia, w tej chwili jesteśmy w wysokich temperaturach, ruszyły soki komórkowe. To, czego możemy się spodziewać, to dość spory przyrost zawiązków, w związku z czym musimy zwrócić uwagę na to, aby unikać ordzawień. Wiadomo, że w tym momencie polecane są produkty giberelinowe. Ja również polecam razem z gibereliną zastosowanie produktu Bombardier, który zawiera w swoim składzie prekursory fitohormonów i może wzmacniać działanie produktu giberelinowego.
Bombardier. To jeszcze się wtrącę, a jeśli do gibereliny, to jaką dawkę?
3 litry na hektar. W tej chwili to, co widzimy w sadach, to jest sytuacja wymagająca reakcji dość strategicznej, dlatego proponuję wysoką dawkę 3 litrów na hektar.
Aha. Mhm.
Natomiast jeżeli mówimy o całym sezonie produkcji, możemy spokojnie z tych dawek schodzić, ale o tym powiemy sobie za chwilę. Wróćmy też do tych podziałów komórkowych, do tej stymulacji. Musimy również dostarczyć roślinom energii. Produkt Bombardier jest idealnym rozwiązaniem, ponieważ oprócz prekursorów fitohormonów zawiera cały szereg różnych innych substancji bioaktywnych, chociażby takie substancje jak osmolity. Jesteśmy w tej chwili w bardzo wysokich temperaturach. Ja spodziewam się, że w najbliższych dniach nie będzie deszczu, w związku z czym za chwilkę będziemy mieli problem z suszą. W związku z tym osmolity to są substancje, które roślina wytwarza naturalnie. Jest to naturalna obronna odpowiedź rośliny na stres suszy. Osmolity dostarczane z zewnątrz w dużej mierze pomagają niwelować ten stres związany z suszą. Co więcej, niskie temperatury i przymrozki na pewno doprowadziły do wytworzenia wolnych rodników w całym organizmie rośliny. Takim idealnym wymiataczem wolnych rodników i wszystkich substancji, które mogą blokować procesy fizjologiczne w roślinie, są przeciwutleniacze. Te przeciwutleniacze również Państwo znajdziecie w produkcie Bombardier.
Mhm. Okej. Rozmawiamy o produkcie Bombardier w kontekście ochłodzenia, przymrozków, sytuacji zaraz po kwitnieniu. A jak jest z dalszą częścią sezonu?
To jest produkt, który możemy używać przez cały sezon. Tak naprawdę taka dawka interwencyjna, którą Państwu zalecam, to są 3 litry na hektar.
Mhm.
Stosujemy ją w sytuacjach newralgicznych, po przymrozkach. W momencie, kiedy mamy bardzo wysokie temperatury, powyżej 28 stopni Celsjusza, wydajność biologiczna naszych roślin spada, ponieważ powyżej 28 stopni Celsjusza zaczyna nam spowalniać fotosynteza. Dlatego też ważne jest podawanie substancji, które będą poprawiały energetykę rośliny, biostymulowały tą roślinę i również stymulowały proces fotosyntezy, który wiadomo jest kluczowy. Jest to taka fabryka rośliny, która prowadzi do wytwarzania różnych substancji, które między innymi stymulują wzrost zawiązków.
Czyli po prostu stosujemy to w dalszej części, ale przed jakimiś skokami temperatur, czy systematycznie starajmy się podawać ten preparat?
Możemy zrobić to na dwa sposoby. Możemy traktować preparat jako interwencyjny, stosować go w dawce 3 litrów na hektar przed spodziewanym przymrozkiem, przed spodziewanymi wysokimi temperaturami. Wiadomo, że zawsze lepiej zapobiegać niż leczyć.
Dokładnie.
Dostarczyć roślinom tych substancji antystresowych, które pomogą jej utrzymać wysoką fizjologię, na wysokim poziomie procesy fizjologiczne. Natomiast jeżeli chcemy dbać o nasz sad systematycznie, ale również wspomagać zabiegi środkami ochrony roślin, możemy stosować wtedy taką dawkę systematyczną 1 litra na hektar.
Mhm.
Produkt również ma udowodnione działanie, wspomagające działanie środków ochrony roślin. Produkt Bombardier jest produktem kompatybilnym z większością środków ochrony roślin. Zalecam łączne stosowanie z fungicydami.
Mhm.
Agnieszka, mi się wydaje, że dość wyczerpująco wykorzystała ten temat biostymulacji, ale coś jeszcze byś chciała dodać jako uzupełnienie jeszcze do tego produktu?
Tak, oczywiście. Chciałabym Państwa zachęcić do kontaktu ze mną, z przedstawicielami firmy Active, do odwiedzenia mojej strony internetowej kimitec.com, jak również do odwiedzenia strony internetowej Active. Obserwujcie nas Państwo, wkrótce pojawimy się z nowościami.
Zapraszamy do sklepów Active.